Ja też tak chcę.
Ty też tak chcesz? Na treningach cały czas ćwiczysz. Próbujesz jeden raz, drugi raz, trzeci raz. Zdarzają ci się kontuzje, które często bywają bolesne. Jednak nie poddajesz się i ćwiczysz dalej. Twój stary rower już nie jest w najlepszej kondycji, dlatego często nie działają na przykład hamulce i zdarza się to zazwyczaj w najmniej oczekiwanej sytuacji. Spotkanie z ziemią nie jest miłe, o czym na pewno już wiele razy doświadczyłeś. Twój stary rower rozsypuje się, a ty często musisz biegać za jego częściami, aby poskładać go i trenować dalej. Jednak jest sposób, jest możliwość. Tylko my prezentujemy wspaniały i wymarzony rower do downhillu. Nowy Farel trzysta sześćdziesiąt. W rowerze zostały zastosowane podzespoły z myślą o najbardziej wymagających. Między innymi hamulce, które hamują w każdych warunkach, niezależnie od prędkości i pogody. Następnym atutem są przerzutki, które działają także w każdych warunkach. Złota kierownica jest uwieńczeniem projektu i mówi sama za siebie, jakiej klasy jest ten rower. Zobaczcie sami, jak cieszył się nim nasz pierwszy nabywca.
Ciśnij pedał!
I believe I can fly.
I got my head checked by a jumbo jet.
Tylko u nas w firmie Bicyklele możesz go kupić. Zadzwoń lub sprawdź sam na naszej stronie internetowej.